Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w pierwszej części naszej zabawy. Wielka Krzyżówka plus bonus dziesięć złotych. Na dzisiejszym odcinku mamy zdrapkę Wielką Krzyżówkę z numerem jeden i do tego zapowiedziane super linie, czyli wkład czterdzieści złotych. Kochani, zamykamy już yy, Wasze propozycje, ile wygramy tych, ile typujecie, że wygramy w tej całej paczce plus dziesięć złotych bonus. No i tylko trzymajcie, kochani, kciuki. Bierzemy się za zdrapeczki, tu mam numer czterdzieści, czterdzieści jeden i mamy wielką krzyżówkę z numerem jeden. Nie naddrapywałam, będziemy drapać po kolei, bo to jest wszystko dla Was, kochani. Kto będzie chciał sobie przewinie, kto będzie chciał, obejrzy sobie w całości zmagania. Także kochani, dziękuję Wam z całego serca za to, że wzięliście udział w mojej zabawie. Wytypowaliście kwoty. Każda osoba, która ma serduszko pod swoim komentarzem, bierze udział, kochani. Także trzymam za Was kciuki, a Wy za mnie. Dobrze, no to robimy sobie teraz super linię i mamy arbuza. Mamy arbuza, jest kolejny i kolejny. Dobrze, dalej mamy ptaszka. Czy mamy ptaszka? Nie ma. Mamy, ja mam na ramieniu Kukiego, <laughs> bo on lubi mi towarzyszyć. Bardzo się przyzwyczaja do mnie. Jak jestem teraz w domu, to on jest cały czas na wolności i bardzo często siedzi mi na ramieniu i sprząta ze mną na przykład, coś ze mną w domku tam ogarnia, w kuchni siedzi. Także towarzyszy mi cały czas. Teraz mamy rolki. Są rolki. Mamy na dole też. Wszystko, mam nadzieję, dobrze widać. Kolejny symbol to łódź. Łódź, łódź mamy. Mamy łódź. Dobra, teraz mamy sakwę. Sakwy nie ma. Dzwonek. Jest dzwonek.
Mamy dzwonek. Dalej korona. Korony nie ma. Zobaczymy, czy te zdrapki będą kapryśne, czy coś fajnego dadzą. Mamy księżyc, słonik, mamy słonika. Dalej mamy kości, okulary, mamy okulary. Teraz rower jest na dole, słoneczko, jest słoneczko. Teraz mamy podkowę, mamy tu, mamy podkowę. Dobrze, co dalej? Balony. Mamy balony. Bardzo jestem ciekawa, jak nam wyjdzie ta zabawa. Teraz mamy diament. Mamy diamencik. Jest. I mamy tu, ale diamentów. Dobra. Piłeczka. Mamy piłeczkę. Tu mieliśmy słoneczko jeszcze. Tu mamy piłeczki. I jest piłeczka. Brakuje nam lodów. Fajnie by było. A dalej biedronkę, której nie ma. I mamy tęczę. No i drapeczka jest pusta. Tak to, kochani, wygląda. Pierwsza jest pusta. Teraz druga. No i powiedzcie mi, czy chcecie, yy, jak jest duża krzyżówka, czy mam też na przykład kupić krzyżówkę X L, X X L. Yy, no bo te za pięć to już będzie za długo. Chyba że sobie ją trochę tam naddrapię. Chyba że wolicie całe. Zobaczymy, żeby te odcinki też nie trwały długo, no bo wiadomo, nie każdy ma czas, żeby tutaj siedzieć z Niulą pół dnia.
Dobra. Kości, kości, tu są jeszcze kości. Tu mamy też kości. Lody. Mamy lody. Jedne. Kuki, nie wyrywaj mi włosów, bo i tak mam mało na głowie. Ptaszek. Teraz mamy leżak. Mamy leżaczek. Co dalej? Korona. Mamy koronę. Kolejna zdrapka. Tutaj mamy symbol. Tu mamy wiatrak. Tu mamy serce. Tu jeszcze mieliśmy kości, zauważyłam. Serduszko nie ma. Księżyc. Księżyc jest. Tu mamy księżyc. Cytryna. Mamy cytrynkę. Czy będzie linia? Tu jeszcze księżyc. Tu cytryna. Dobra, tu mamy parasol. Jest parasol. Mamy tu. Ok, dalej. Rowerek. Jest rower. Mamy i tu są dwa rowerki. Dobra, to mamy kluczyk. Mamy kluczyk. Mamy kluczyk. Co dalej? Motylek. O, i mamy linię, kochani. No fajnie, czyli mamy pierwszą wygraną w naszej zabawie. Balony. Mamy balony. A tu był leżak jeszcze. No, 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 pogubiłam. Dobra, teraz co? Rolki. Mamy rolki, tu są też. I tu mamy. Dobra, dalej. Czapka. Mamy czapkę? Nie ma. Teraz diament. Mamy. O, jest druga linia. Bardzo fajnie. I to jest właśnie to. Super. Teraz biedronka. Mamy biedronkę jedną i ostatni symbol, kochani, to słonik. Mamy słonika. Mamy słonika i tu mamy słonika. Czyli co? Piłki nie było, kraba nie było, dzwonka nie było, klapki Nie było, nie było klepek. Dobra, to sprawdzamy. Tu mamy pięć złotych i tu mamy pięć złotych, czyli w tej zdrapce mamy dyszkę, kochani. Tak, tu jest dziesięć złotych. No i fajnie, czyli już mamy dyszkę. Zobaczymy, co da nam krzyżówka z numerem jeden. Trzymajcie, kochani, mocno kciuki. Mamy Kukiego. <laughs> Właśnie mi trochę przeszkadza. Chciał się z wami przywitać, kochani. Dzień dobry, Kuki. Dzień dobry. Kocham, Kuki, kocham. Tak, jak widzicie. Pójdziesz? Poszedł, dobra. Poszedł sobie. No nie do końca. <laughs> Oj, ty lotku, mój mały lotku. Dobra. Drapiemy, kochani. Nie ociągamy się, dychę już mamy. Pierwsza literka, kochani, to literka K. Może po dwie będziemy robić K i B. I takich szukamy. Dobra. Zobaczymy, jak będzie mi łatwiej yy, szukać, tak? No bo wiadomo, tu mamy B, tu jest K. Bardzo jestem ciekawa tych drapek. Musiałam coś zrobić, nie powiem co, <laughs> oby na szczęście. Dobra, szukamy tej literki K i B. Tu mamy K. Tu jest też. Może tą stroną będzie mi lepiej. Tu mamy K. K. Jest jeszcze gdzieś. Wiecie, że ja lubię gubić, ale staram się, postaram się tego nie robić. Dobra, teraz tutaj mamy oka. Tu mamy B. Tu mamy ryki. Chyba już nie ma. No, nie ma. A w bonusie mamy tutaj dumka, a B nie ma. Tutaj też już chyba B nie ma. Dobrze. Kolejna literka to literka R i literka F. No, no to takich szukamy. R jest, F też jest. Tu mamy R.
Tu jest R. Tutaj też. Czy jeszcze gdzieś, kochani? Tu mamy kruk. I chyba to by było na tyle. Nie, jeszcze jest R. Dobra, a tu mamy B. No, dobrze. Tak to jest. Tu mamy R. Tu jest. Tu mamy. Mamy Marsa. F nie widzę. Jeszcze się znajdzie przy okazji. Dobra, tutaj co mamy? Mamy F. Dobrze. R nie ma. Dobra, kolejne literki, kochani. To literka O i literka E. No i szukamy O. Mamy O, mamy E. Tu jest E. Tu jest O, E. Tu jest O. Tu mamy tak. Już jadę po kolei. Tu mamy O. Jest Ewa. Mamy pierwszy wyraz, rok. Bardzo fajnie. Tu mamy O. Tu mamy, mieliśmy F, mamy E. Tu jest też E. Tu mamy jeszcze, no dalej tych literek troszkę. Jeszcze sobie sprawdźmy po kolei. Tu jest jeszcze E. No dobra, O chyba już nie ma. Teraz różowa. Mamy O, jest E. Proszę bardzo. Tu jest E, mamy O. Jeszcze gdzieś. No nie, czy w bonusie mamy? Mamy literkę O, a literki E nie ma. Dobrze, dalej mamy U i A. No, fajne litery O, E, A. Czy to coś da? <laughs> Się fajnie zrymowało. Dobrze, szukamy U i A. Mamy A, mamy U. Dobra, po kolei.
I mamy drugi wyraz, kruk. Ciężko się drapie. Dalej szukamy, mamy A. Tu jest też. Mamy piękne A literki. Tu mamy U. I szukamy, jeszcze sprawdzamy. To chyba by było na tyle. A tu jest jeszcze R, którą zgubiliśmy. No widzicie. Tak to jest u mnie z tymi drapkami. No ale dobrze. Tu mamy O, zgubiliśmy. Dobra, szukamy U i A. Mamy słowo oka. Dobra, tu mamy agat, Piast, Mars, manna, ochota. Patrzcie, o, tutaj zgubiłam. Tu mamy A, tu mamy drut. No ale widzicie, wszystko wychodzi, prawda? No. Kolejna literka to literka N, a jeszcze właśnie tu mamy A, tu mamy U, tu mamy A, jest A i jest A. Dobra, to teraz literka N. Mamy N, tu mamy też. Zobaczcie, jaki mim, mini, przydałby się M I i by było pięknie. Tu by było. No ale zobaczymy. Na razie mamy literkę N. Aledona, Amant, T by się przydało. No ale tak, tutaj już nie widzę. W drugiej N. Tu mamy cent, manna, dno i nie ma. Tutaj nie ma. Dobra. Co to będzie następne? Literka G i literka V. Dobra. Szukamy te G i V. G mamy. Tu jeszcze N było. G mamy. V nie widzę. Ale G jest tylko chyba jedno. Tak mi się wydaje. Drugiej mamy dog. A tu U było, widzicie? I G. Mamy G.
V nie widzę. Tu mamy G. Tu jest G. R też było. Dobra. W bonusie R. G nie ma i V też nie ma. Dziwne, chyba że to V gdzieś tutaj się mi schowało i je nie widzę. Dobra, jest literka I i literka Y. Co to będzie? I mamy. Jest I. Dobra. Y. Y też jest. Tu mamy I. Ciekawa jest ta zdrapka. Ciekawa. I, Y, Y. Dobra, chyba to by było na tyle. Drugiej mamy I. Mamy słowo ryki. Dobrze, tu jest I. Tu mamy I. Tu mamy Y. Edynburg. Mamy trzecie słowo, kochani. Czyli jedynka jest wygrana. A jeszcze mamy parę literek. Dobra. Raz, dwa, trzy słowa. Dalej szukamy. Dobra, tu nie ma. Tu mamy I. I to tyle. Także już drapeczka jest wygrana z numerem jeden. Mamy S. Szukamy. Tu mamy S. Tu mamy. Tu jest też. S, S, S. Tutaj by było na tyle. Teraz tu mamy S. S. Tu mamy. No i tutaj nie ma. Dobra, dalej literka C i literka Z. Szukamy, kochani. C mamy. Tu mamy słowo car, czyli raz, dwa. Tu jest C. Tu mamy Z. Tu jest Z. Tu mamy Z, C. Mamy słowo. Proszę bardzo.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Dalej szukamy. Tu mamy C, Z, C, Z. Tu A zgubiliśmy. Dobra, tutaj mamy C. Mamy C, jest C. Dobrze, to by było na tyle. I w bonusie nie ma. Tak, kochani, patrzę, mała pomyłka wyszła, bo tutaj, tak patrzę, nie mamy literki D. Czyli to nie ma trzy słowa, także nie mamy wygranej zdrapki, bo literki D nie ma. Nie wiem, dlaczego ja ją zdrapałam, ale tak patrzę, tu jest D, tu jest D, sprawdziłam i nie ma. Także dalej czekamy na jakąś wygraną. Dobra, co dalej? Mamy literkę J. Szukamy literki J. Mamy J. Nie widzę dalej. Tutaj mamy J. Widzicie, D jest wszędzie, a ja tu D zdrapałam. Także przepraszam Was najmocniej za tą pomyłkę. No i ostatnia literka to literka H. Szukamy literki, mamy słowo echo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale mamy pięć słów, kochani. Mamy sześćdziesiąt złotych. No fajnie, to i tak jest wygrana. Jedynka daje nam sześćdziesiąt złotych. Tu już H nie widzę. Tu mamy H. Tu mamy haft. Tu A pogubiłam. No przepraszam Was najmocniej. Jak się patrzy tak na tą zdrapeczkę, to tak rozkojarzony człowiek jest. Sprawdźmy kontrolne. Mamy G, G, G. A G, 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 kochani, to jest sześćdziesiąt złotych. No to bardzo fajnie. Drapka z numerem jeden dała nam sześćdziesiąt złotych i drapeczka za pięć nam dała dychę, czyli mamy, kochani, na odcinku dzisiejszym siedemdziesiąt złotych wygrane. Także zapiszcie sobie, drapka sześćdziesiąt i tu dziesięć, więc mamy siedemdziesiąt złotych. Także bardzo fajnie. Dzisiejszy odcinek jest naprawdę super plus. Wkładu mamy czterdzieści, wygrane sześćdziesiąt. Także kochani, żegnam się z Wami z pierwszą częścią. Kuki też. Tak, on sobie tutaj podlatuje, lata, próbuje do pokoju iść, ale jest ciemno i boi się chyba. Dobra, kochani, ja się z Wami już żegnam. Do usłyszenia i widzimy się w drugiej części. Buziaczki, pa!